Za słodkie dzieci.
Za wspólne oglądanie dziękuję sponsor programu, promotor leku Senamina na problemy z zasypianiem i snem.
Siedmioro dzieci, dwoje rodziców. Istne szaleństwo. Jak pozbierać się po tragedii? Nowy program Baldwinowie. W czwartek o dwudziestej drugiej w T L C.
Our hotel is the best in the world. At the end of the week, you will be an entirely different person.
What happens in Thailand stays in Thailand. Amen. Amen.
Twój wiek to nie mijające lata. To siła, która w tobie drzemie. Podkreśl ją z Nivea Q dziesięć. Koenzym Q dziesięć i kreatyna to podwójny booster kolagenu dla redukcji zmarszczek i jędrnej skóry w siedem dni. Potwierdzone klinicznie. Nowy krem przeciwzmarszczkowy Nivea Q dziesięć. Skóra dla twojej siły. Nivea dla skóry. Zmarszczki? Zapobiegaj z podwójnie aktywnym serum. Redukuj z kremem na dzień i wypełniaj z wypełniaczem zmarszczek. Twoja nowa pielęgnacja od Nivea.
Nowy żel do prania Cocolino Wonder Wash. Pranie szybkie jak Usain Bolt. Szybkość prania, która zachwyca. Wow, skutecznie i szybko. Super szybko. Skutecznie i szybko. Super szybko. Nowy żel do prania Cocolino Wonder Wash. Nasz pierwszy żel do prania w krótkich cyklach. Usuwa niewidzialny brud i pot już w piętnaście minut. Skutecznie usuwa zabrudzenia i nadaje wyjątkowy zapach. Cocolino Wonder Wash. Szybkość prania, która zachwyca.
Super sobota w Kauflandzie.
Świeżość?
Super! W tę sobotę mandarynki kilogramowe opakowanie trzy osiemdziesiąt dziewięć, a polskie ogórki tylko jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Gdy zbliża się jej święto, to wiesz, że...
Czas na Hebe.
Gdzie znajdziesz idealny prezent na Dzień Kobiet. Teraz zapachy damskie aż do sześćdziesiąt procent taniej. Sprawdź w sklepach i na hebe kropka p l.
Ale promocje. Prosto z De Janeiro.
Teraz żelki Haribo za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie dwóch z żabką i napój energetyczny Monster za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie dwóch z żabką.
Pierwszy dzień w pracy.
Tak, zupełnie świeży tu jestem.
<laughs> To tak jak nasze pomidory. Chodź, poznaj Tomimaru Mucho, pomidor malinowy uprawiany u nas lokalnie dla Biedronki.
Ale co tak bzyczy?
Trzmiele zapylają nasze pomidory, naturalnie. A teraz poczuj tę nutę umami. Cały rok smakuje tak samo pysznie.
Jak to?
Bo cały rok ma u nas idealne warunki.
Poznaj smak pomidorów malinowych z nutą umami. Dostępne tylko w Biedronce przez cały rok. Biedronka!
Sprawdź, jak to Kiedy kredyt na upatrzone okazję możesz wziąć tu i teraz, a zacząć spłacać dużo później. R R S O jedenaście i cztery dziesiąte procent. Weź kredyt gotówkowy. Pierwsza rata nawet za trzy miesiące. Velobank. Sprawdź, jak to jest.
Poznaj nowe B M W Serii jeden już za tysiąc złotych netto miesięcznie.
Od pokoleń naszą siłę czerpiemy z ziół. Wypełniamy nimi butelkę Amolu, by odetchnąć od przeziębienia. Amol. Siła z ziół. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Poznaj amolowe plastry aromatyczne i oddychaj pełną piersią.
Skóra pozbawiona blasku? Przebarwienia? Nowość! Garnier Vitamin C Plus. Serum z ulepszoną formułą. cztery procent składników aktywnych. Jeszcze wyższa skuteczność. Już w trzy dni. Promienna skóra i mniej przebarwień. Wypróbuj serum numer jeden w Polsce. Od Garnier Naturalnie.
No więc mówię, dziś jest czwartek.
Czwartek? W Carrefourze Weekend Promek zaczyna się już w czwartek!
Ręcznik papierowy Jumbo marki Carrefour w promocji drugi sześćdziesiąt procent taniej. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
Miłego oglądania życzy sponsor programu. Promotor leku Senamina na problemy z zasypianiem i snem.